Dzień dobry, Pokemaniacy! Z tej strony zwariowana czubów rodzinka.
No, jestem też ja, wiadomo, jest pan Mariusz i pan Mariusz Junior, czyli ja.
Pan Mariusz to ja.
Dobra, poczekaj, trzeba to otworzyć.
A właśnie, nie pokazałeś co dzisiaj, nie mogliśmy się powstrzymieć.
Aha, no tak. I mamy drugi z tych cudownych nowych setów.
Cyber Judge.
Tak, a tamten to był Wild Force i już się nauczyłem.
Czy tam... Tak jest, dobra. To rób dziurkę rób.
Tutaj mamy trio ziutków, tego jedynie znam Virizion chyba, jakoś, a w ogóle on jakiś...
Znaczy to oni się nazywają irony. To są żelaźniaki z siłowni.
No w sensie oni są jacyś... <laughs> No właśnie, gymraty tak zwane.
W piwnicy.
Okej.
<coughs> Przepraszam, kaszelek.
Proszę ciebie bardzo.
Dzisiaj znowu podzielimy się na pół.
Mhm. A może tym razem wezmę prawą stronę?
No, prawicę.
Prawicę biorę, oczywiście.
No ja bym środek najlepiej wybrał, ale nie da się.
Ja bym środek.
Dobra, trzymaj.
No możesz wybrać, nie?
No zobaczymy, powiem ci, że tamten był mocny set, mocarny, mocarny.
No, jak nie widzieliście, widzowie, to nie wiem, czy link będzie w opisie, czy nie, ale zapraszamy, bo był chyba wczoraj, tak?
To zapraszamy do odcinka.
Jak to wychodzi.
Tak jest, był wczoraj. Dobra, więc co zabierz? Który bierzesz, lewy czy prawy? No zabierz to pudło.
Prawy biorę tym razem.
Dobra, to prawy ci odkładam.
Jestem pewny, że lewy będzie szczęśliwy.
Nie ma soczka.
No, smuteczek.
Smuteczek, bo byśmy się napili japońskiego soczka. Jedziemy. Dzisiaj bez zbędnego ględzenia, bo wczoraj był materiał, kurczę, 30 minut ponad chyba.
<laughs> I ten set, widzowie, też jest mocarny, ale nie aż tak jak tamten.
Mocarny. Tutaj jest babeczka taka.
Nie, tu to polujemy, wiesz na co? Moim zdaniem, ale ładny art. Na Metagrossa tutaj polujemy.
Co to jest? O, Metagross, no w altarcie.
Ten taki śnieżny. O, już coś ma farciarz.
Nie widzę, bo
Zniż trochę, że... Nie, nie widać. Już wyprostowałem, ale jest ramka świecąca.
ramka świecąca jest.
Jo.
Piesieł, koteł,
Piesieł, koteł. Skitty.
Kitty, Hello Kitty i...
I patrz, holo. Holo, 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 holo. O!
O! Od razu Secret Rare!
Już tata się naćpał znowu.
O, już się naćpałem. No, mogło nam dropnąć lepiej, nie powiem.
Ale ładny. Ej, ale przecież to jest kurde żart, no. Pierwsza paczka i si... Wczoraj pierwsza paczka dropnąłeś tą energię?
Nie powiem, nie powiem, nie powiem, ale jest ładny, jest ładny. To jest ten Iron Valiant, czy jak on się tam nazywa, nie pamiętam w tej chwili.
Nie. Virizion to jest.
No tak, ale one się nazywają jakoś inaczej tutaj chyba.
Iron Virizion. Dobra, nieważne. Ale widzowie, nie wierzę w to, nie?
No i kurde, happy, lucky, ale fajny paternik ma.
No.
Fajna ta szachownica jest.
Wczoraj pierwszą kartę, jaką wyciągnął, to była ta energia jedna na cały ten, a teraz otwierasz tu.
Tu położymy. Właśnie, tu też będzie energia.
Pierniczcie to. Mówiłem, lewa będzie tym razem szczęśliwca sprawy.
No widzisz, kurde, to trzeba było zostać, nie zmieniać.
Nie gram z tobą.
Ach, od razu emocje, emocje. O, tą byśmy panią chcieli.
W sensie ty byś chciał, bo ty zbierasz te.
To jest ta wajfuska, którym tu ma najmocniejszy arcik.
Pika, o, pika, pika.
A, pika fajny arcik, gruby pika, Likitung i
Likitung i nic.
niestety na razie nie urodziło.
A już tak myślałem, że taka specjalna ta.
A już myśleliśmy, że tu coś będzie.
Nie, dobra, dobra. No jest fajnie, jest fajnie, powiem wam.
Nie wiem, ty jesteś farcia... Ty jesteś większym czepkiem ode mnie, to jest niesamowite.
No ostatnio czepkuję coś mocno, nie?
No widzicie, no Mariusze mają szczęście, tak.
Mariusz to ma fart, nie? Co to za zwierz jest? Jakiś pająk. Pająk z ognistą różową kulką.
Tak, oczywiście.
I ten ptaszor, to jest ten, to jest chlebak pędzący, ptaszor znowu, no bo on jest ptaszorem.
O, mamy żółwia ninja. Czemu chleba?
I koteł.
I większy skitty.
Większy skit i większy koteł już podrośnięty.
Kurde, ale ty taty zapierniczasz, no, szybko.
Nie, dzisiaj musi być trochę krócej, bo żeśmy ostatnio fiziowali.
Oczywiście wspaniałe spartańskie warunki. 8 książek jako statyw.
Tak, mamy kurczę na statywie 8 książek jako statyw. O, Raichu!
O, Raichu. Ten taki latający chyba.
Lewus. Lewus latający Raichu. To jest jakiś, nie wiem co to nawet.
Nie, latający to był inny. Giovanni, powiedzmy.
Giovanni Giorgio. To jest ptaszor.
PG. I...
I
Nice! Jakiś tyranitar na sterydach, brawo.
żelazny tyranitar. Elegancko, dawaj.
Daję.
Ale nawet powiem ci, że on mi się wydawał takim leszczem, ale jest całkiem fajny.
No, mi się też tak wydało brzydki, ale jest... No ładny jest, no.
No jest ładny, zaraz go tu stegujemy go tegesem.
Podoba mi się. Dobra, tato, ty masz fartę jakiegoś, nie? Ja nie.
Ale powiem ci, że tak jestem troszkę taki zawiedziony, bo te dropy to akurat są te takie mniej efektowne, bym powiedział, nie?
No ale ja się nie bawię z tobą tam. Dropnął, kurde, takie karty, to 4 boosterki były.
Dobra, dobra, tam dobra, już nie płacz. Nie powiedziałeś, że tego seta nie zbierasz, to i tak będzie dla mnie.
No dobra, w sumie racja.
A ja się zastanowię, powiem ci. Na razie jestem, nie wiem.
Tutaj ten Metagross jest ładny, bo ten Metagross, wiesz kogo mi przypomina?
Metagross w altarcie, no to byśmy chcieli. O, i tego Shiftry byśmy chcieli. Też jest piękny arcik.
Ja nie widziałem szczerze.
Nie widziałeś?
Ale ładny.
To zobaczysz. Mime.
<laughs> To zobaczysz, jakbyś już wiedział, że ci dropnie.
Groszek pędzący. Koteł już był.
Mały ten i widział.
I pierwszy ten. No.
Motorek.
Motorek pierwszy. Ale ładny.
Ale widzowie, wiecie co? Ten Metagross przypomina mi kartę, którą bardzo bym chciał mieć. I tata wie, o czym chyba mówię.
Nie pamiętam.
O ławeczkę.
A, no, no.
Glaceon na ławeczce, on jest tak piękny.
Glacek na ławeczce, no.
A po prostu to mi się przypomina, bo jest takie jaskrawawe, jak dobrze pamiętam.
O, co tu się wydarzyło?
I ma śniegu chyba.
Czekaj, muszę to rozpruć tak i wysunąć, bo właśnie poharatać kart.
Okej. Może tutaj będą dwa Secret Rary na box.
No proszę, tutaj coś będzie, bo tu jest różowa kulka.
Kłóciłbym się, ale okej.
To jest ta Miłaj, czy jak ona się tam nazywa.
No.
Jelonek Bambi. O, tu są te dwa jelonki Bambi, bardzo ładne w altarcie.
Ale ładny jelonek. Tak?
Plecak pędzący, znaczy chlebak.
Plecako chleba.
I metagrosik.
I nic. El ładne to holo jest.
Znaczy ten, melmetal, co ja gadam.
Metagrosi.
Metagrosik melmetalowy.
Metalosi.
Melmetalos, o.
No, dokładnie.
No, na razie dwa rary. Kurczę, ale mamy tu strasznie dzisiaj mało miejsca. Nie wiem, co tu się stało, że tak To tak słabo jest z tym miejscem. Coś tu, że za mało książek chyba postawiliśmy na statywie.
Nie, no tylko 7, nie?
No jeszcze pamiętaj, że Ace Spec dzisiaj będzie jeden jakiś. Tym razem chyba ty polosujesz ta różowa kulka, czy co to tam.
Że te różowe?
To nie wiem, co to jest nawet. Jakieś krzaki.
Nie wiem. O, Elektrabas, czy tam Electivire. Electivire
I co to jest? To jest ten jakiś ten...
Skolopendra.
No to jest ten taki dzik. Dzik jest dzik i dzik z Afryki.
Mhm. Tak, dokładnie.
Powiem wam, taki jestem mniej nakręcony na tego seta, także...
No bo on ma mniej kart ładnych. Też ma karty ładne.
Znaczy, o, no ta chase kartą jest tutaj ta babeczka, nie?
Ta babka? A nie Metagrosik?
No. Te kunie też są fajne tu kucyki. Jest ten
To żyrafa jest. Meltan.
Meltan, Meltaniński.
Siło, siło.
To bardzo ładny arcik, zobaczcie.
No taki...
Szyszkowy.
Mało jest tych artów takich włókiennistych pseudo.
I kotwica.
Del...
Delmise, Delmase, czy tam coś tam.
Ja go miałem nawet w VMAXie z tego.
No, ale powiem ci, że ma ładne arty czasami ta karta. Znaczy ten Pokémon.
No. Nie są złe. Del Messi on był chyba.
Delmesi, Delmiasi, tam jakoś tak się nazywa.
Del Messi, Del Messi.
Dobra.
Electivire, oho.
Mamy ziutka. Mamy Vincincini.
O, Victini, czy jakoś tak? Smurf.
Smurf niebieski.
Skitty i patrz, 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 patrz!
Kotek.
Ej, pierwszy.
Nice.
A on mi się podoba, on jest ładny.
Dobrze, dobrze, to jest ten, no fajny jest, patrzcie.
Właśnie widzowie, wiecie co, gadaliśmy z tatą o tych EX-ach, że one są lepiej zrobione.
Kurde, te X-y tu robią robotę.
One są takie bardziej trójwymiarowe, że te pazury tak wychodzą z tej ramki.
Tak, to wszystkie tutaj dokładnie, tu w tym secie i w tym drugim, wszystkie wychodzą z ramki, są takie w trójwymiarze, nie?
Tak jak kiedyś było robione, dawno temu.
No, one są naprawdę cudo, nie? Patrzcie tutaj, no kurde i te gwiazdki. Nie wiem, Dawidowi to się nie widzi i mi się to widzi.
Zależy jakie, w sensie te gwiazdki mi się nie podobają, bo one psują wszystko dla mnie.
No z tamtego setu, co żeśmy dropili wczoraj, no to najlepszy Genguś, nie? Genguś to jednak robi robotę.
No. No i Arbok, czy tam Avrok.
No i w altarcie wąż specjalistyczny.
Ten wąż mi się tak podoba, kurde.
O, ten też jest fajny, to jest ten, jak on tam, Shiftry?
Sorry.
Czy nie, jak on, Scoundrel?
Krecik.
Jakoś tak się nazywa.
Nie wiem.
Scyzor, Scyzorek.
Scizor. Jakiś koliberek.
To jest ptaszor, o, to jest ten Medichamp, czy jak mu tam.
O, Medi, Medi. O, nice. Ale fajny.
O, plecak, chlebak.
Ale zobacz, jak on się świeci.
Ale ładny.
Ja mówię, te karty, wszystkie alt-arty w tych.
Jeżdżący plecak to jest. Dawaj. Koszulinkę.
Wszystkie altarty na zdjęciach są brzydsze niż w rzeczywistości. Nie widać tego.
Tak, no na zdjęciach powiem ci, oni chyba jakieś słabe te mają na początku, jak wrzucają.
No, ale one jaskrawe są takie.
No, taki z życiem, patrzcie, nie?
Wow.
Teraz dobrze będzie widać, 60 klatek ustawiłem na aparaciku.
Normalnie jak shadery w Minecrafcie.
Kurde, nie ma gdzie tego kłaść. Dobra, na razie tak.
No na razie powiem ci, jesteś niezłym liderem.
Dwa AR-y pociągłem, SR-a pociągłem, no ale ty różówkę wywalisz.
Nie, godziłbym się.
Różową kartę. Myślisz?
Ja nie myślę, ja wiem.
Zobaczymy.
A mi się podoba ten Zeraorek. Zeraora w ogóle nie ma ładne.
To jest zero. A, to jest Zeraora, bo ja tak się zastanawiam.
A co ty myślisz?
Szrumik, tak?
Zeraora w ogóle nie ma ładne arty.
Meltan, czy ten? Liki, liki, liki.
Patrz.
A nieważne.
Nie, nie.
Scrollik.
Kapsuła. Scrollo, kapsuło, cuda.
To jest scroll czy kapsuła?
No jak tam wam dzisiaj dzionek mija, opowiadajcie, my tu jesteśmy napaleni na drugi set, musieliśmy otworzyć, także będziecie wiedzieli, czego można się spodziewać na live'ie.
Mhm.
Przypominamy w niedzielę live.
Tak, urodzinowy kanału i ten. No i warto przyjść, bo kurde, te sety są wspaniałe.
I tamten. Warto, warto. O, ten jest fajny, zobacz to.
Wow.
No, kurde, ładne te arty są, powiem ci.
Oho, już coś ma farciarz, patrz. A, cholera.
Ach, no i ten krzak!
Krzak.
Co to za krzak jest? No kto wie, to niech łapka w górę i niech w komentarzu da, co to za krzak.
Jeszcze mi książkę oplułeś z tego.
No, oplułem mu książkę, bo jeszcze rozsiewam zarazki tutaj, ale to w naszym gronie, to wiecie.
<laughs> Krzak, kurde, no pięknie, nie?
Dobra, 3 zostały. Ostatnie 3 szanse, ty, ale może drugi SR byśmy...
Czy ja nie dwa? Trzy faktycznie.
Ty, Czepek, może dzisiaj wyciągnij drugiego SR-a, bo już dawno nie było.
Dobra, ale robimy deal.
Albo chociaż coś, no.
Jak wyciągnę Metagrossa, to idzie do mnie, bo mi się podoba.
Nie, nie idzie do ciebie.
Aha.
To, no, dołóż się do seta, to pójdzie do ciebie.
Nie stać.
No widzisz, nie stać się. No mnie też nie stać, a jednak otwieram. Szyszka.
Patrz.
Klafi mi się kojarzy od razu.
O, i Virizion.
Nice. I piękny X, ale patrzcie to. Kurde, balans. Powiem wam, te karty japońskie to ryją czapkę.
<laughs> Ryje łepet.
Łepet ryje, że ho, ho, po prostu.
Nie wiem, tatuś ma farta i ja nie mam. Straciłem swoje szczęście.
Czyli mam drugiego, poczekaj spokojnie, Wacławie. Drugi EX to jest dopiero.
Mhm.
2R, no to AR-a ci jednego zostawię, co najwyżej.
Albo dwa.
Albo dwa, bo to mogą być 3, to jest minimum, bo to jest tak, 1 SR obowiązkowy, 3 AR obowiązkowe, 4 EX-y i koło 6-7 rarów, nie? O, ten art jest bardzo ładny.
O! Taki trochę... Coś mu stało z nogami z tyłu.
No bo on leci i zapierdziela w ataku do kogoś teraz, tak wiesz, skacze na kogoś, co nie?
Czaję bazę.
Czaisz bazukę?
A w ogóle Pikacza nie ma tutaj altarta jakiegoś?
Ła, jakiś trener. Dobra, ostatni mój i zaraz wsiada na stanowisko bojowe Dawid i będzie ciągnął całą resztę.
Mhm. Patrz, dropniesz coś, dropniesz. Last Pack Magic, jak zwykle.
A właśnie, pamiętasz? Wczoraj było tak samo. Pierwsza paczka, nie?
I ostatnia.
I ostatnia, kurczę. W ostatniej nam wtedy co tam poleciał? Ten goldzik.
Tak, to był...
Grzebienio golarka.
A mi w pierwszej dropnął altart, a w ostatniej chyba też altart.
Miłaj. Plecaczek. O kurde, te krzaczki to mi się nie podoba.
Krzaczek. Oj, nic.
No i dupa zbita. Ale ptaczor też fajny.
I zamieniamy się miejscami.
Teraz zamieniamy się miejscami.
Bez cięć, bo tacie się nie chce ciąć.
Ja zabieram swoje dropy.
Ale powiem ci, dobry czas mamy.
Dobrze, dobrze. Tak musi być, bo to za długie filmy, wiesz? Ten wczoraj to był taki tam, wiadomo.
No ale się podjaraliśmy, bo ładny jest ten set.
Podjaraliśmy się strasznie, bo ten secik jest sztosik, nie?
Po prostu wspaniały. To nie ma słów, żeby to opisać. Dobra.
No, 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 no.
Moja kolej.
Dokładnie tak.
Kurde, jak pięknie otworzyłem.
Jedziesz, tylko nie poharataj nic.
Tatusiu, chill.
<clears throat> Na chillu jedziemy z koksiwem.
Tylko ja tak, kurde, średnio widzę, będę patrzeć.
Widzisz średnio? To weź sobie tak tu w tą szparkę, tu patrz.
Okej. No wiecie, widzowie, no nas nie stać nawet na statyw, więc no.
Dawaj. No, znaczy mamy, ale nie mamy jak go tu postawić, bo tu za mało miejsca jest.
Mhm, dobra, rurpak jakiś, Victini, nie lurpak, tylko rurka jakaś, o to mi chodzi.
Lurpak? Rurka, o to ten. Groszek wkurzony, kotek niewkurzony i kotwica.
Groszek wkurzony, kotek i wow, kotwica.
Dawaj.
Dobra, <laughs> zapowiada się dobrze.
Jedziemy dalej.
Ja oczywiście jedna minuta na każdą paczkę, bo nie umiem jej otworzyć. O.
No jak już otworzysz, to z impetem.
Ja się boję, że porwę karty. Tak
Dzisiaj będzie bez żadnych wstawek, bo nam ciągle, kurczę, dziady z YouTube'a, hehe, tak do was mówię, to nam blokują zarabianie, chociaż i tak na tym nic nie zarabiamy, ale blokują nam, bo za dużo robimy śmiesznych wstawek. O, tamten arcik mi się podoba.
A to jak wiecie, widzowie, jak blokują zarabianie YouTube...
I znowu ten krzak. O, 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 dobrze.
O! Nice. O, ładny. Jak YouTube blokują zarabianie, to też ograniczają dostęp do filmu.
No, tną zasięgi dziady, no.
No właśnie, a nam nie chodzi nawet o zarobki, bo my z tego w sumie nie zarabiamy.
Tak, tam nic nie mamy.
Mamy po 40-60 wyświetleń na film. Ale nam chodzi o to, żeby Pokemony, ta schiza pokemonowa docierała do jak największej publiki, nie?
Tak, schizofren, piękny.
Cudowny, no. Dobra, te gwiazdki to akurat nie są złe.
Tu go położymy, żeby tak było go widać.
Dobra.
Bardzo ładny.
Mi się wydaje, że ja za głośno drę japę, ale ja siebie nie słyszę.
Nie, też japy, wszystko jest dobrze. To panie, dziejku, jedziesz. Jedziesz z koksem. O, bardzo ładnie, dawaj.
Okej. Kurde, to jak nie ten.
Ale powiem ci, foliki też mi się podobają.
No ale tamte były ładniejsze.
Kolorki też mają. No to są takie ten.
Metagross, dobry znak.
Tu będzie Metagross AR, patrz. Dropniesz to, co chciałeś. Uważaj.
A to jest AR, a nie Secret Rare?
O! Nie, to jest, znaczy ten, jeżeli mówisz o tym alternate arcie, na tym AR-ze, czyli Illustration Rare, to o, to też jest dobra karta ta.
O! Te?
Ta babeczka w AR-ze jakaś tam, to jest coś tam, coś tam i ona jest, no nie wiem, grywalna na pewno, ale jest mocarna, jeżeli chodzi o value.
Dobra, że grywalna? Mhm.
No, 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 fajna, fajna.
A te waifu w sumie mi też się podobają.
Dzisiaj będzie bez żadnych tu cen, bez takich rzeczy, bo te ceny to się tak skaczą, wahają, że to nie ma sensu wklejać na razie.
No tak myślę, że za 2 tygodnie, 3.
Po prostu polecimy ciurkiem, nie?
O, fajny jelonek.
Bez żadnych wstawek. Jelono, konio, nie wiadomo co.
Ja myślę, że tak za 2-3 tygodnie można dopiero cenowo patrzeć. Bo na razie to się będzie wahać, wiadomo.
No, to się dużo waha, więc tu nie ma sensu jakichś tam hype'ów nakręcać, że to nie wiadomo ile kosztuje. Zresztą nam nigdy nie chodzi o to, ile co kosztuje, tylko żeby był fan i żeby były ładne arciki i żeby ładne karty były, no.
Czekaj. O, to co jest jak ładne. Electivire, Lickitung, Smurf, Brulio, Brulio i jakiś pająk.
Liki, liki. Smurf. I co tak słabo?
No mówię ci, no ja już pecha, już mam pecha do tego. Mam jednego Xa na razie.
Nie masz pecha.
No to jeszcze 1 AX musi polecieć, na pewno. 1 AR jeszcze, o, jeszcze trafisz tą ace'ową kartę i z PK trafisz.
Ja w swoim... Może.
No na pewno, musi być, w jednym boksie musi być ten fajny arcik.
No, ja w swoim prime, kurde, jak wyciągałem wam potę.
Ach, grzebyk.
Każdemu Charizarda wyciągałem 151.
No właśnie.
A szkoda, bo ja bym go chciał mieć.
To były piękne czasy.
No.
Dobra, jeszcze raz przypominamy, że już w niedzielę 11 lutego od 16 urodzinowy mega live, także dużo rozdawnictwa.
Mhm.
Kto jeszcze nie brał udziału w rzutce, to zapraszamy.
I konkursik jest sens przypominać? Czy nie?
Konkursik nie będziemy przypominać, zobaczcie sobie na społeczności.
Bo to chyba ostatni dzień, co?
Tak, tak.
A ten Meltan mi się podoba, on jest taki bajkowy.
Na razie wpłynęły dwie prace, także będzie z czego wybierać.
A nie, czemu ja nie widziałem drugiej? Ej, ja chcę zobaczyć.
No bo zgapiłeś. O! O!
Nice. Yeah.
O! To już myślałem, że to Secret Rare jakiś drugi wsadzaj.
Już myślałem. Nie wiem, mi się te brokatowe tak nie podobają.
No tam Czarek jest wyjątkiem taki wyłączony.
No, czarek jest spoko, no fakt. W sensie nie jest to tragiczne, no ale...
Dawaj jeszcze go zapakuję. To jest ta Miłel, czy jak tam chyba tam, czy jakaś inna.
Żyrafa.
Ale to jest ten, no tak, to jest ten Girafo coś tam.
Nie. No. Żyrafa coś tam.
Girafo coś tam to jest. Tak, tak. Ale wolę już taką niż te, bo tu jest w secie też jest jedna ta fullartowa shiny, to powiem ci, że te shiny to mi się jakoś nie widzą.
Tak?
Nie wiem, nie jestem fanem tych fullartowych shiny.
Shiny.
Jakoś tak jeszcze zależy jaki Pokémon, nie?
No. Shiny, wiesz gdzie było fajne? Shiny było fajne w Hidden Fatesach. To było fajne Shiny.
A, no to mówisz o klasyce, to się zgadza, no. O, i? O, mucha.
Mimik. Na razie zjawiskowy jestem.
Mucho ten, motyl.
Czyli faktycznie na ostatnie paczki wszystko zostanie.
No chyba tak.
A tu jest ta różowa w tym secie?
No musi być, bo to jest w tym właśnie secie, bo to jest podwójny set. Oni to wypuszczają jako jedno.
A, że ten sposób, dobra.
<coughs> Kurde, jeszcze kaszelek.
No ty się dziwisz?
No ta energia mi się nawet podoba, powiem ci. Na pewno coś będzie ważnego robić w tym secie. No żeśmy nie śledzili opisu. O, holo.
Holo.
O, ale Iron Valiant, ładny.
Ty kurde, skąd ty te nazwy znasz? Ja nie wiem.
No bo to jest ta, nie Kirilla, tylko ta, tylko w wersji tej Iron, no.
Mhm.
Future'owej tak zwanej, czyli one nie są już Pokemonami, tylko są zmutowanymi, kurczę, tym, Pokemonami future'owymi.
Jeszcze 6 boosterków. Na sterydach.
Dlatego się nazywa Iron Valiant, Iron coś tam i coś tam.
Mhm.
To są tak zwane te właśnie po staremu Verizony i te inne, tylko że w wersji futurystycznej i one wtedy zupełnie inną nazwę mają, nie? Tu coś będzie.
Czaję. PG, a to ma serduszko ładne.
Tu coś będzie, ale ładny art.
Tu nie, w kolejnej będzie.
Szyszka Klafiego.
Ach, kotwica znowu.
W kolejnej będzie. Dobra, od dzisiaj to będzie szyszka Klafiego. Czyli serio wszystko na ostatnie paczki.
No, jeszcze pójdzie coś.
Czy jeszcze jeden? Nie, EX-ów już nie, ale jeszcze musi być altart.
Ale powiem ci, ten bardzo taki fajny ma kolorek, ten booster taki niebieskawo, mroźny, taki akurat w klimacie zimy.
Taki... No. No ale zima.
Zimi, metalu i tak dalej. Bardzo fajny.
No, podoba mi się. Bo tamten był taki bardziej tropikalny, coś w tym guście, nie?
Tak. Jungle. O, tego Shiftry jakbyś wylosował, to będę szczęśliwy. Czy jak on tam się nazywa?
A nie wiem, jak on wygląda.
No zobaczysz, za chwilę, patrz.
O, to jest fajny art.
Teraz. Jest!
O!
Jest! O tym mówiłem!
<laughs> Co jest?
A, to jest ta karta!
<laughs> A ja mu...
Kurde, balans! To jest sleeper, powiem ci, chłopie.
Ej, dobra, on mi się podoba.
To jest taki sleeper ta karta, że szok.
Co to znaczy sleeper, tato?
To znaczy, że ona jest w tej chwili mało warta, w cudzysłowie parę dolków, ale ona w przyszłości odda. Dawaj go, Sapo.
Ej, dobra, on śliczny.
Jest piękny, ale się wydarłem.
Jednak ci się dokładam do setu.
Ale chociaż jedna karta, którą żeśmy chcieli, patrzcie to. No przepiękna karta to jest. W takim kurczę kawowym takim kurczę odcieniu.
No ładny, ładny.
No cudo.
Dobra, jednak się, tato, dokładam do seta.
Jest, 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 jest.
Ej, ale ty jesteś jakiś magik, kurde.
Ale jestem czarodziej. Jestem wiedźmin. Znaczy wiedźma, ale męska wiedźma. To jak się nazywa? Czarodziej. Albo jakiś tam znachor. Wiedźmo coś tam.
Wiedźmomin będziesz, dobra.
Wiedźmomin jestem, no.
<laughs> Tak zwany...
Czekaj, jeszcze Czepek drugiego SR-a wyciągnie.
Tak zwany Mariusz z Rivii.
Dawaj, Czepek. Mariusz z Rivii. <laughs> No, ten też jest ten kozakiem.
Róbcie teraz fanarty o Mariuszu z Rivii.
Mariusz z Rivii, tak. Mariusz z Rivii. To będzie nasz następny konkurs. Jak sobie wyobrażacie Mariusza z Rivii?
Ej, dobra, robimy to. <laughs> To jest dobry pomysł.
Typowego Mariusza z Rivii.
<laughs> A to taki browarek.
<laughs>
Okej, mówię ci.
Na live pamiętajcie, że macie 100% dropów. Jak coś nie wypadnie komuś z paczki, to my dorzucamy na bogato, bawimy się, kurczę, do oporu.
To dorzucamy. A tak dla sportu. Mhm.
Aż nam pękną Pokemony.
<laughs> To dziwnie zabrzmiało, ale okej.
No, pękną nam Pokemony tam.
Będzie dobrze, widzowie. Macie 100%.
No, o, jest!
O!
Ej, ależ piękna, ale ładna.
Ej, fajnie. Co to kurde za...
Ajajajajaj, jaka ładna. Ale podobają mi się te karty.
Dobra, czekaj, liczymy, ile to ma patternów. Ma tu gwiazdy, ma romby, ma kółka, ma kwadraciki.
No ma gwiazdy, ma kółeczko i ma taki jeszcze ten. I ma ten trzeci pattern, to jest taka szachownica, taka cieniutka szachownica, nie wiem czy widać.
Podoba mi się.
No, te SPK-owa, aha, jeszcze ten topladerek.
No, bez topladerka się nie obejdzie. Dobra, jeszcze dwie paczki.
No jedziesz, Ace Spec. Te Ace Speki będą też dużo warte. Wiesz dlaczego? Dlatego, że one są mega grywalne, te karty, nie?
Mhm.
One są mega, mega ważne i one wypadają, ich tam jest kilka, chyba 3 na set, czyli w sumie będzie 6 sztuk.
Ale można mieć jedną w tym.
Można mieć jedną w deku, więc one coś tam zawsze będą warte, nie? Te karty, ale przede wszystkim one mi się bardzo podobają.
Mhm. No one są ciekawe takie, no.
Bardzo ładne są.
Taki gold, ale nie gold.
Nie wiem, czy pamiętasz... O!
EX.
Ejcik. O!
Nice.
Scizor.
Co, piąty EX?
No, nie wiem, no to tak chyba się zapowiada.
Nie pamiętam, musisz mi powiedzieć.
No to zaraz policzymy.
Ale nie o tym mówię, mówię, że pamiętasz, ja mówię, że nie pamiętam.
Coś mówiłem. Pamiętasz, że taki wzór holo, rewersa holo miały w 25-lecie japońskie te karty.
A no, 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 no.
Miały takie właśnie, takie kwadraciki, nie?
No.
Takie romby, przepraszam.
Ten Blastoise jest dobrym przykładem, bo po nim było widać bardzo.
No, bardzo ładne te karty, nie?
Co?
Dobra, poszło. Ostatni Last Pack Magic i SR. Patrzcie to. Czepek wyciąga.
Jak SR to holo będzie, myślę.
Czepek wyciąga. Koniec. Ajajajajaj. Jest coś, jest coś, jest holo.
Holo.
Ach, no to jest ta drampa.
Co to
Ale też fajna karta.
Ej, ciekawa taka, ne?
Masz koszulkę?
Ale szczerze myślę, że ona bez holo byłaby lepsza.
Ale ona jest ważna nawet ta drampa, powiem ci.
Ładniejsza. Tak?
No.
Dobra widzowie, dropiki. Moje dropiki. Mam
Czekaj, to dawaj, dawaj tu, daj mi to do ręki.
No poczekaj.
To damy tak. Ja tutaj tu poukładam i będziesz pokazywał.
Dobra, no kurde, nie mogę złapać. Mam piękną matę z Ultra Pro.
Nie może, bo się przyssały. Dawaj tu.
Oczywiście to nie jest... Nie z Ultra Pro, tylko z Ultra Deska, przepraszam.
To jest tu. To jest tu, tu.
Możecie nas sponsorować.
Tak, już układam, już, spokojnie, bez nerwów.
<laughs> Tata kombinuje jak ułożyć. Ej, ale ładny jest ten szyszek.
Bez nerwów, bez nerwów, spokojnie.
Ta szyszka jest ładna, powiem ci szczerze.
Ta szyszka jest piękna, ja to już mówiłem od samego początku, że ten szyszek jest super. Dobra, licz dropiki.
Dobra.
Ile tam tego wypadło nam?
Przyjmuję zakłady. 50%?
Nie wiem, no powinno być.
1. Mamy 2, 3, 4, 5 holo.
5 mamy, czyli zobacz, mamy trochę mniej, bo jest od 5 do 7, nie?
Mhm.
Czyli mamy mniej o 1 niż mieliśmy wczoraj, nie?
Mhm.
Holo.
5 holo. Mamy 2, 3, 4, 5 EX-ów.
5 X-ów, czyli mamy jeden więcej niż powinien być kosztem holo, czyli przyjmujemy, bo to lubimy takie coś.
Mhm. Kosztem holo. Tak. Mamy 1, 2, no i naszego mistrza 3.
3 mamy AR-y, czyli zgodnie z planem.
Mamy złoto, no nie złoto, tylko platynę mamy i mamy mega Viriziona, nie Viriziona.
No mamy tego Ace Speca i mamy naszego SR-a.
Czyli mamy 5, 5, 3, 1, 1, czyli jest 15.
Mega Iron Viriziona. Szkoda, że nie złoty, ale generalnie spoko, nie?
Czyli wszystko się zgadza.
15, czyli kurczę, 50%. Widzicie, Japończycy nie nawalają.
Kupujcie Japonię, to jest podsumowanie tego odcinka.
Tak jest. No nie, no to w ogóle, ale to w ogóle nie ma o czym mówić. No patrzcie na to, nie?
Ej, to jest piękna karta.
To jest sleeper. Ja trochę tego parę sztuk kupię, bo one nie będą drogie na początku. A powiem wam, że ta karta po prostu jest przepiękna. Cieszy oko, nie?
Ona jest taka
Ale nawet zobacz, taki kurczę chlebak taki pędzący.
No chlebak fajny.
Chlebak ma super kolorki, nie?
Chlebak mi się przez kolorki bardziej podoba od tego.
I nawet powiem ci, ta karta, która wygląda na debilną, słabą, brzydką, jakąś taką dziwną, nawet ona ma w sobie coś, nie?
No ma coś w sobie. Ale taka słaba jest mimo wszystko.
Iron Tyranitar. No szkoda tylko mi trochę SR-a, bo ja nie przypadam za tymi niebieskimi, nie?
Ale ten niebieski ładniejszy niż złoty.
Ale fajne holo ma, nie? Nie, no ja bym wolał złotego, nie?
Tak?
Ale fajne holo ma bardzo te future'owe. No i ogólnie jest kontrastowa karta, jest bardzo ładna.
No, bo to są te takie szachownica, nie?
No i Ace Spec, bardzo piękne karty.
Taty ulubione. 25 różnych patternów na karcie.
Dla dziewczynek, takie jak dla nas, bardzo ładne. Ace Spec, baby.
No.
To akurat słabo.
Dwóm Mariuszkom odwalę.
Mariusz odwala. Te powiem ci, EX-y bardzo mi się w tym secie podobały. Tak jak w tamtym secie były takie sobie.
To ten jest fajny, kotek.
Koteł, wow!
Tak, dokładnie.
Ta tra ta ta tra ta ta ta.
No, to, ta łapa jest fajna.
No i ten. I one są takie wyraziste, naprawdę. Tu są takie trójwymiarowe, nie? No rary jak rary, standardowo.
No i holoski. I widzowie miało być szybko, a i tak jest prawie 30.
No jest 26 minut.
<laughs> Ale co?
Nie wierzę. Dobra, kończymy.
Jednak Czepek ma farta, bo dropnął Salazara, czy tam jak on się nazywa, no.
Salamankę.
No, tak.
<laughs>
<laughs> Tego Sleepera, o tak go będę nazywał.
Dobra, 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 dobra.
Dziękujemy wam, przypominamy w niedzielę live na urodzinki kanału.
Widzimy się.
Zapoznajcie się z konkursem, jak ktoś się nie zapoznał i wysyłać pracę, bo mamy na razie tylko dwie i mi smutno, bo będzie 50 na 50.
No, dobra.
<laughs> Więc wysyłajcie pracę, my się żegnamy, dziękujemy za obecność i do zobaczenia.
I cześć!